Odpalam czat. Jak mnie słychać w ogóle? Halo, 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 mówię cały czas. Odpaliłem IRL-a, wiadomo, o co chodzi. Po co tu robi skarpeta? O, takiego streama mogę prowadzić, kurwa. Ej, chyba dzisiaj streamuję w ten sposób dzisiaj. Dzień z Dajczmanem tak będzie wyglądać, słuchajcie, tak wam powiem. Leak, jak będzie wyglądać dzień z Dajczmanem, w ten sposób będzie wyglądać dzień z Dajczmanem. Aj. Jakby co to jest, to nie pościel, tylko ten. Prześcieradło jest na kołdrze, tylko jest w kolorze białym. Pościeli nie ma. 500 tysięcy na Instagramie, we made it! We made it! Ale zróbmy, wiecie co jeszcze razem? Żeby kolejny raz leciał w radiu, a żeby leciał w radiu kolejny raz, czyli nuta, która wychodzi 29 równo 00, czyli jakby jest 28 i jest wieczór i wybija już północ i się zaczyna 29, to od razu wlatuje na Spotify'a i 29 z teledyskiem, z klipem na YouTube'a, żeby była szansa, żeby dostało się do radia, bo już Remik napisał mi pod Instagramem, pod rolką, pod ten dźwięk, że już wam pokazuję, że co? Ślemy do radia. Oh yeah, we deserve it! Także musimy to po prostu, musi być dużo TikToków do tego. Będę wrzucał na tego. Na storkę na Instagramie, jak ktoś ten. O, dzięki, dzięki Tomsiak za rajd. Ale W dla ciebie i W dla wszystkich od Tomsiaka. To musimy to popchnąć po prostu, żeby mocno to poszło na TikToka i od razu wszystko będzie fantastycznie, nie? Zróbmy to razem. Będę na storki wrzucał, repostował na TikToku i tak dalej. Idź do chłopaków, dobra, okłamałem, nie odpaliłem IRL-a, po prostu przeciągnąłem kamerkę i odpaliłem dźwięk z kamerki. Router się ładuje jakby co, żeby odpalić IRL-a. Router internetowy tak zwany. Ej, mogę robić takie streamy? Takie streamy chyba będę robił. Wino na randkę? No, ale to jest chyba to niedobre takie. Ja jestem zmęczony, jestem taki zmęczony. Ja tam mam arenę wolę na przykład, to. <laughs> Żartuję. Aby dla ciebie Q, Q. Zaznanie tekstu. Shogun z Dino dwulitrowym. Obejrzę storki na Instagramie, no. Kiedy dzień z Dajczmanem? W weekend. Nie, nie mamy faleśnicy. Jaki masz telefon, cyklopie? To nie jest cyklop, tylko to jest iPhone ekologiczny. Bo ja dbam o planetę, tak? Pokażesz Dawid, niektórym wkładasz, ja nie wkładam. Nie lubię tych całych, nie umiem. Widziałem. Dzień z Dajczmanem będzie wyglądać właśnie tak, więc nie wiem, czym wy się tak ja <laughs> żartuję. Dzień z Dajczmanem to jest projekt największy w polskim internecie, na równi z sabotażystą i mafią, więc do tego trzeba się przyszykować, prawda? Wiecie, o co chodzi? Dawaj śpij na streamie. <laughs> Spoko. Już spałem kiedyś. 11 dni, tak, jak robiliśmy przedłużonego na początku. Obudź chłopaków. Po co? Ja sobie leżę na spokojnie, nikogo nie będę budził. Z wami sobie poleżę, o, elegancko, nie? Tak lepiej? Nie lubisz, a brzmisz na doświadczonego. Bo ja dobrze gram po prostu. Wydałem w waszym sklepie 500 zł, haha. Czy ciebie, dziewczyno, pogrzało? 500 zł, aż koszuleczka kosztuje ta nowa damska stówka. To co ty nakupiłaś? Wszystko chyba. No ale dobrze, dobrze, dobrze. Już pograne w Fortnite? Nie, grane w tego Fortnite'a, wolę sobie z wami poleżeć. Czekajcie, czy lubię słuchać piosenek Bedoesa? Tak, tak, lubię, no. Przyszło coś? Przyszło coś. Nie mam to jak odpalić Tipply. Zaraz zobaczę. O, tak, pojedźmy, posiedźmy, poleżmy, posłuchajmy piosenek Borysa.
Słuchanie Borysa w łóżku, jak się leży sam, jest czasami niebezpieczne. Borysa w łóżku, jak się leży sam. Nie, bo da się wyleczyć. Kiedyś ja myślałem, ja nie wiedziałem, co to mi ziomek powiedział, co to jest. I no. I dalej się z tym męczę. I nie udało się wyleczyć? Nie, no udało się wyleczyć. Na siłę ściągnąłem pod ciepłą wodą. Na kilka dni sobie rozłożyłem. <laughs> Ale to jak się mało latem było, to się nie liczy, to nie jest to w ogóle. To nie nazywa się. Stoleka jest jak nie można. Wy tak nie róbcie jakby co. <laughs> Do lekarza idźcie. Doritos, Donatos? Bolało, bolało, no. Mi pani doktor kiedyś zdjęła skórkę. No to Dawid, to ty miałeś farta, jak pani doktor była. I miałem pana doktora. Nie, no żartuję. Nie miałem. Jaka jest twoja ulubiona piosenka Borysa? Taka, przy której można popłakać czasami i poleżeć sobie samemu w łóżku i po prostu zostać sam ze sobą i ze swoimi myślami, a zarazem nie myśleć o niczym już. Po prostu. Idź do Karola, jeden to nie możecie ze mną poleżeć. Chcecie poleżeć z Karolem, to sobie poleżcie z Karolem, a nie ze mną. Wyjdź z tego łóżka w takim razie. Nie leżysz z nami teraz. Kto to napisał? XDD podłoga 47. Nie leżysz z nami. Nie zasługujesz na łoże Dajczmana. To łóżko jest dwuosobowe, a leży w nim tylko ja. Tak tylko mówię, nie? Dawaj adres. Który dzień z Dajczmanem? Nie wiem nawet, czy to jest w sobotę, czy w piątek, a nie, w piątek jutro nie odpada. W sobotę czy niedziela? Zobaczymy. Więc zapowiem, będzie graficzka normalnie, wszystko będzie idealnie. Bo później będę repostował, nawet zaraz. Dobra, uwaga, kto nagrał nagrywajcie teraz, jeżeli jesteście ludzie gotowi, ładnie wyglądacie, czujecie się girls power i men's power, ale trochę zamknięci w sobie, złamane serce. No bo po prostu, bo wam się podobał utwór. Wrzucam na storki, postuję na TikToka, lajkuję. Pchamy to dalej, poczekajcie. O, już sprawdzam. To jest Barsztos, Barsztosa ripostuje, uwaga. Barsztos ma ripostkę już ode mnie. Kto to puścił? Tymczasem ja przy głośniku. Repost. Okej. Okej. Zaraz kolejna tura repostów. Nie pokazują mi się wszystkie. Ej, wy dziewczyny bardziej byście chciały łobuza, czy bardziej taki lover boy, co leży w łóżku sobie sam? Lover boy, wiadomo. Pitbull boy. Ale co to jest pitbull boy? Dobra, dawajcie jakieś pytania. Podpowiadamy sobie. O. Let's go. Idź do Karola. Trampek KK12 też z nami już nie leżysz, mordko. Wyjdź z łóżka. Opuść łóżko, Trampek. Gdzie masz pościel? To jest dobre pytanie. Twój typ dziewczyny? Nie mam typu dziewczyny, wiesz? Nie mam typu dziewczyny, jeżeli pytasz o wygląd. Każdy jest inny i wiesz. Jaką mam tapetę? Taką. Tak, ja po prostu kocham kobiety, dokładnie. Ogólnie nie załamujcie się, jeżeli wiecie. Menda bardziej.
Już zaspałem.
Wróciłem z pracy.
Kolejne pytania, czekamy. Tak, planuję wydać, no. Ile mam zębów? 31. Czy długo zastanawiałem się nad przyjęciem walki na Fame? Trochę tak, no. Trochę się zastanawiałem. Co?
Potrzebuję tego numeru, co jechałeś do Oleśnicy.
Mojego?
Mhm.
Jest u Karola na parapecie na dole.
Dziur.
27 października, 27.10.2005. Na parapecie tam za biurkiem po lewej. Co byś zrobił pierwsze, jakbyś miał 1 milion? 1 milion? Czego? Złotych czy followów na Instagramie? Cytrynóweczkę bym dwuseteczkę kupił. <laughs> 1 milion złotych, okej. Nic. O co chodzi, bo dopiero włączyłam live'a? No wiesz co, IRL-ek luźny, wiesz co chodzi. Co mam brudne? Poduszkę od czego? Nie mam. Miałem czyste poduszki. Wolałbyś 5 Karolów czy Karola, który ma 5 lat? Bro. Poczekaj chwilę. Dobra, dawajcie pytania. Ile ty masz kasy, że siesz kciuka? Nie ssałem kciuka, tylko tak, o, zębach. Co ma kasa do tego? Ssać kciuka można w każdym wieku i w każdym jakby etapie finansowym, okej? Tak, myślę, że zdam prawko. Ile centymetrów w bicepsie? 35? Nie wiem, ostatnio mierzyłem na Fame, miałem mierzonego, to 31 chyba miałem, ale nie pamiętam ile. A ostatnio na odcinku jak robiliśmy collab z kimś z branży fitness i będzie to na odcinku na YouTubie, na kanale, to miałem 30. Pobierz sobie apkę, która nagrywa co mówisz przez sen. To by było dobre. To by było dobre, ale ja wiem, co mniej więcej robię przez sen. Ja robię rzeczy przez sen. Masakra w ogóle, co ja robię przez sen. To jest straszne trochę, ty. Że ja tego nie pamiętam. Masakra. Takie reakcje to jest straszne, aż nie wiem, czym to jest spowodowane. Mam za dużo myśli, czy co? Jestem przebodźcowany? Ale za dzieciaka, jak nie było, nie miałem przebodźcowania, to jeszcze gorzej lunatykowałem, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. Ale masakra. Za dzieciaka to, co ja robiłem. Teraz co ja robię jako dorosły chłop. To jest straszne i to jest żałosne, że tak powiem. To jest śmieszne, bo ja tam, wiecie, mogę sobie wykorzystać, że śmieszne, ale dobra, nie żałosne, ale straszne. I tak jest takie dziwne, no po prostu, bro, ktoś lunatykuje, ktoś wstaje i coś robi i gada jakieś rzeczy, później nie pamięta. To jest trochę takie, To jest już trochę takie, wiecie, że bro. Co odwaliłeś takiego najmocniejszego oprócz krzyczenia pomocy na okręgu? Kurwa. Wait, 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 wait. Co odwaliłem najmocniejszego? Nie, to było najmocniejsze, ale oprócz tego, no że wstaję chyba najmocniejszego po okręgu, że krzyczałem pomocy, to było, że wyszedłem tutaj na przedpokój, tylko nie pamiętam, jak to Dawid odpowiadał. Nie pamiętam. Bo ja nie pamiętam, co ja tam gadałem, a nie pamiętam, co on mówił. Wtedy mi się nic nie śni, ja nic nie pamiętam. Zabawiaj mnie, bo mam przerwę od nauki. <laughs> Dobra, dobra, zaraz już zabawiam. Zaraz... Co, jak klaun jestem od zabawiania? Nie leżysz z nami, dziewczyno. Nie leżysz z nami, dziewczyno, w łóżku już też. Nie się nie odzywaj do mnie.
Nie no, takie leżenie też takie w taki sposób leżenie, to też nie jest męskie, tak mi się wydaje, że to nie jest męskie. Trzeba jak już tak. Nie, to też nie. To trzeba, nie wiem, tak o? To jest męskie bardziej? Nie wiem, chyba mi się wydaje, że tak o, to jest męskie, wiesz, to nie wiem. No ale takie coś? No bro. To trzeba jakoś może, nie wiem, tego, o, coś takiego może bardziej. Nie, no teraz też nie męskie. Dobra, mogę tak życie. Twarzą w poduszkę męskie. Co? Nie jest brudny materac, kurde. Tylko to są takie czarne, mechacenie, nie? Nie wiem, czy to wie. Dlaczego nie mam prześcieradła, bo to jest niehigieniczne. To nie jest męskie posiadanie prześcieradła, mordko. Mordko. Czy użyłem czegoś do cery? Nie. To też nie jest męskie. Nie mam pająka na ścianie, mordko. Dbanie o siebie jest męskie? Come on. Jest mit. To jest mit XXI wieku. <sighs> Wait, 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 wait. Na chwilę. Chwila medytowania. No zawsze tak robię. Zawsze o 19:05 jest chwila medytowania. Tak, właśnie to jest chwila medytacji. Myślę, czy na IRL-a nie iść. W sensie router muszę zobaczyć, czy jest zaraz naładowany. Muszę się zebrać i wstać, zobaczyć. Medytacja nie jest męska, akurat medytacja jest bardzo męska. Rok temu 8K na Instagramie, teraz 500K. To w rok? Yo, bez kitu. Ja rok temu miałem 8, chyba równo rok temu miałem... Słuchajcie tego. Zaczynałem w internecie i rok temu miałem 8000 na Instagramie. Nawet nie pamiętam, czy w ogóle miałem tyle. I dzisiaj 500K. W's. Bardzo się cieszę, jak to się rozrosło, jak w ogóle, jakie miłe wiadomości od was dostaję, że poprawiam wam humor, że cieszycie się tym ze mną, z nami i to jest właśnie fajne, to jest to najlepsze. Właśnie ta interakcja, ktoś podejdzie, zagada coś, mega super, także W's. No ale pościel to muszę kupić chyba, no. Jak się ma 500 000 na Instagramie, to tak słyszałem, że już trzeba pościel kupić na materac, nie? <laughs> I prać rzeczy. Bardzo, bardzo cieszę, jak to w ogóle szybko się rozrosło. Dzięki Nati za cuba, W do ciebie. Akurat myję się codziennie. Także mówię do was, rok temu 8000 na Instagramie. Dzisiaj 500 000. Bardzo się cieszę, że tak szybko właśnie się to rozrosło. Jesteście wielcy, okej? Ząbki myję codziennie. Tatuaż 500K. IRL, IRL, WSUZ. Specjal na 500K, na 500 000 na Instagramie. Leżenie ze mną w łóżeczku. Haha. Bardzo możliwe, no. Na streamie. Dobra, idę do toalety. Zaraz wracam.
Mało się naładował ten router, wam powiem. Mało się naładował ten router. Co robiliście, jak nie było? Nie mogę ładować w aucie, bo on się w ogóle nie ładuje wtedy, Jędrek. Nie mogę sobie wyobrazić jabłko, no. Dobra, pokażę wam utwór, który nagrałem, jak miałem złamane serce, dobra? I nagrałem go 8 miesięcy temu właśnie. Nagrywajcie, nagrywajcie, no. Co ty robisz? Nie, ja to po prostu leżę sam i płaczę, wiesz? Leżenie w spodenkach nie jest męskie, tylko leżenie w bokserkach, okej? Dlaczego? Szybciej je rób, ładuje się router. Jakie paznokcie zrobić? Nie wiem, weź zrób. Weź zrób, nie wiem, dziewczyno. Jakiś crazy. Jakiś frenczyk, jakiś, nie wiem, jakieś różowe. Dobra, ale to musi być dobrze nagrany TikTok. Fajny ten, ustawienie, tak jak te TikTokerki nagrywają pod jakieś soundy. I ktoś dostanie z koszuleczkę dzisiaj. You deserve it, daddy. Topik nowy na Broki Store. Jaki kolor gumek do aparatu wybrać? Niebieskie. Nie, nie ma tam to boli. Czy mam jeszcze jakieś piosenki niewydane, nagrane? Nie, nie, nie. Jak już to teksty po prostu mam napisane w notatniku pod jakieś typy bitów i tak dalej, ale nagrane to nie. Jak ja nagrywam, to mam nagrane i wrzucam, bo planuję, że nagram ją i od razu będę wrzucał. Basz to spłakał, no wiem, widziałem właśnie, masakra. Nie płacz, Bartek. Leżysz też z nami tutaj w łóżku i wiesz, i sobie gadamy. Czy inspiruję się piosenkami Borysa, tworząc piosenki? No tak, szczególnie przy piosence Ania <laughs> się inspirowałem. Nie, ja w ogóle jak nie słucham za bardzo piosenek, nie mam takiego czegoś, że sobie puszczę czy coś, więc nie. Ja mam unikalne. Jakie przebranie na Halloween? A jakie są przebrania męskie na Halloween? Hubert. O, Adik jak nagrywał TikToka, to płakał, bo mu się przypomniała ona. No właśnie, to jest taki typnuty. Ja na IRL idę zaraz. Czekam po prostu, aż się routery naładują. Za Daymonsa. Za Daymonsa to nie trzeba się przebierać, po prostu dwuseteczki z nóweczki. Dawid ma mecz o 20:40. O 00 wychodzi nuta. Była już medytacja, no. O 9:05 była medytacja. Ja nie jestem smutny, jestem zmęczony. O, ja od dłuższego czasu nie jestem smutny. Od podstawówki, odkąd dostałem kosza i zostałem przeliściowany przez dziewczynę. Nie mam storek na Instagramie żadnych. Scenkę do edita? O, halo, cześć. Ale teraz mówisz, że mnie kochasz, a wczoraj mówiłaś co innego. Zdecyduj się, dziewczyno. Kto jest za tobą? Okej. Spoko, jesteś na imprezie? Z kim? Co masz na sobie? No widzę, co masz na sobie. Tańczysz? Też lubię tańczyć. Szkoda, że nie wzięłaś mnie na tą imprezę. Ale teraz już za późno. Okej, spoko. Gdzie jest ta impreza? W sketchu? Okej, spoko. Baw się dobrze. Nie, nie interesuje mnie to. Rozłączyłem się, wiecie co dzień. Co, nie słyszeliście? Bo za cicho miałem ustawiony głośnik. Dobra, jedziemy do sketcha.
Oh shit. Zdajcie sobie sprawę, że tak będzie wyglądał dzień z dajczmanem cały dzień? Ta, cały dzień na imprezach. <laughs> Dobra, chyba się naładował router, to mi się wydaje. Ja, router padł. Znaczy nie, słuchajcie, był czarny ekran przez taki dłuższy czas, bo zostałem normalnie napadnięty przez grono dziewczyn w wieku 22 lata. Młode takie blondynki w porządku, fajne, sympatyczne. No ale bez przesady, że od razu jakoś tutaj mnie dotykają za szyję i traktują jak swojego chłopaka, z którym by były 5 lat, więc mówię: dziewczyny, hola hola. Wyłączyłem kamerkę i szybko wróciłem do domu. One w futerku takim, nie? Bo zimno. Ja w bluzie tylko. A raz, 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 raz. Jest git. No. Nie róbcie tak, dziewczyny. Uff. Lubię starsze, no. Tak, Pilo odpala zaraz. Czekaj, trzeba zamówić KFC. Najkrótszy jel w historii, ale co ja tam przeżyłem, to przeżyłem, nie? Zamawiam KFC. Kto też je? Komu zamówić jeszcze? Leżeliśmy już w łóżku wszyscy, no to teraz zjemy dobrze, nie? O, shit. Muszę wykarmić 1800 osób dokładnie. Chwila, płacę. Dobra. O, shake krówkowy, no jest dobry. Jak cię nie lubisz, no właśnie, nie da się. Nie da się mnie nie lubić. Jak się podobało w Płocku? Podobało się. Wróćcie kiedyś do Łodzi na koncert. Pewnie wrócimy. Pewnie wrócimy. Powiem wam, że ja już bym chciał mega wydawać tą nutę, nie? Żeby już wyszła. Niepotrzebnie tak szybko te preview wrzucałem, bo już bym chciał, żeby wyszła. Mam teraz ciągle słyszę. Teledysk jeszcze widziałem. Za minutę będzie. No jest. Jest jedzonko. Tak, jest teledysk gotowy. Zaraz Dawid się odpala. Ej, słuchajcie, muszę wyłączyć streama, bo Dawid pobiera dopiero FIFA. I się dłużej mu pobiera i się nie wyrobi na turniej.
Ej, co masz dobrego?
Dobre rzeczy.
Ja z pracy wróciłem dzisiaj.
Co to jest? Masz?
Mogę?
No, fryta. I kurczaczki. To masz, ja zaraz też zjem.
Mogę jednego?
Bierz no, weź sobie jedz.
Jak to?
No bo to jest tak dla dwóch osób, to jest dużo.
Tak, mogę?
No.
Dziękuję bardzo.
Ale coli nie ma.
Nie dali?
Nie. Masz.
O, dziękuję.
Dobra.
Dziękuję za smacznego.
To ludziska. Dawid zaraz odpala, jak mu się pobierze FIFA, więc wyczekujcie, żeby mu się szybciej pobrało i żeby szybciej odpalił.
Aha.
Także dzięki za streamka i widzimy się niebawem. Pamiętajcie o koszulkach na stronie Broki Store, o koncertach, jutro gramy w Explosion i o nutce nowej mojej na TikToku.
Koncerty.
Dobra, na razie, hej, czekajcie na streama u Dawida. Yo.